Salam alejku, Ewelina. W imieniu naszej królowej Heleny i własnym chcieliśmy cię o coś prosić.
Byłoby nam bardzo miło, gdybyś zgodziła się zostać chrzestną mamą Helenki. Daj nam znać. Możesz na Facebooku albo telefonicznie. Obojętnie. A teraz chwila sam na sam z twoją przyszłą chrześnicą. Helenko. To do zobaczenia 25 maja na chrzcie. Pa, pa!